You keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they talking, talking shit. Now I don't give a fuck. Don't waste my time for this.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, jakże w nowym, drugim odcinku Minecraft Survivalu.
Wow! Ała.
I dzisiaj Irolek rajduje w łódce. A tak naprawdę to jest normalny odcinek, wszystko.
A tak naprawdę to rozjebała nam się nasza prawdziwa łódka, więc teraz musimy ją odkopać ze śniegu, bo Jurek jest zawodowym kierowcą.
No przecież jak myślisz, kto kierował Titanikiem?
A kto kierowcą kurwa był?
Hitler.
Co kurwa Hitler? <gasps> Hmm. O.
Chuj, czekaj.
Co to jest? No kurwa, Pimpek. Ej. Pimpek mi blokuje te przejście. Chyba czas go tu zostawić. O dobrze. Kop to.
Cześć. Przybył Zbawiciel. Dobra, Pimpek, zostajesz.
Eee, eee, jeszcze to.
Tokyo Driver.
Myślałem, że ktoś konia walił, a to Pimpek się otrzymał. No halo, mój, mój samochód. Ej, wiesz, że tu jest jeszcze druga skrzynka, ale trzeba ją odkopać.
To chodź tu, bo to wygląda jak gruszka, ty. Czekaj chwilę.
Gościu, rób łopatę. To jest druga skrzynka.
O kurwa.
Ej, patrz, to jest śmieszne, co nie, bo patrz. To jest kurwa z trzech rodzajów drewna. Chodź, zobacz. Patrz. Brzozowe, zwykłe i kurwa dębowe.
Ty, to może tu jest pięć łódek w jednym. Jakaś, nie wiem, szkocka magia. A ty patrz, bo tam to jak gruszka wygląda. Tam daleko.
Co?
No patrz, tamto.
Po co to wygląda jak plemnik? Tam.
<laughs> Kurwa. <laughs> Ty to myślisz?
Ale bez kitu, nie?
Pewnie, taki debil.
Ej, bez kitu. Patrz.
W ogóle.
Patrz, dwie łódki w jednej. Ej, patrz. Ej, chodź tu.
Ej, mi się aż Star Warsy przypomniały, jak zacząłem łazić po tym śniegowym.
Patrz. Chodź.
No, idę, idę.
Patrz. Kopujemy się pod statek i zaraz będzie kolejna skrzynka. Tylko też... O, mówiłem, że będzie kolejna. Ziemio... Bambus! O, zajebiście, zupa.
Może ty, może ty się jeszcze zajmiesz...
Ej, Krzysiu!
Ej, słuchaj, może ty się jeszcze zajmiesz, kurwa, hod- hodowlą jedwabników.
Ej, Krzysiu, gdzie jesteś?
Ty, co to kurwa jest? X D. Ej.
Krzysiu.
Hej! To chyba nie powinno tak wyglądać. Gdzie ty jesteś?
No tam, przy tym plemniku.
A to chodź do statku. O, widzę twój murzyński znacznik. Chodź do mnie. O tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Okej.
No fajnie, że wiem, gdzie jesteś. Przyjdź tu, Żydzie.
No kurwa, byłem na górze, ty jebany debilu. No tutaj.
Interesujące. Dobra, już. Przestań. Serwer laguje.
Bez kitu.
Dobra, chodź. Patrz. To jest bardzo duży kawałek pustyni. Chodźmy go zwiedzić. A w ogóle na którym biomie najczęściej są te wąwozy? To takie, wiesz, do jedwabnej kratki.
Wow. Masz to nie? I see świniok. Pa, podejrzana zupa. O kurwa. Oślepiłem się. O ty, uleczyłeś mnie.
Tak by...
Łap. No na Sibir.
A sorry, nie jestem w ręce. Don't. Twój pies mnie goni. Zaraz go na sukę ujebie.
<laughs>
Zostaw mnie, owczarku pierdolony.
Gdzie jest?
A kurwa, paki parkour. Kurwa!
Psa mi zabił.
Jak?
Jaki chuj.
Jak ci niby psa zabiłem? On sam spadł, się zabił. Chyba.
Nie.
Kurwa. Ja pierdolę, dwa serduszka jest.
No you gay. Patrz, pszczoły pierdolone, na sukę. Oła kurwa. Sibir.
E, pszczółka! Maja.
Pszczółka Maja mnie wygryzie w jaja, kurwa.
<laughs> Chuj!
Ła. To tyle tych pszczół jebanych.
Nie wiem, ale już jestem na strzała, ja spieprzam, nie wiem jak to.
Gdzie jesteś?
W innym kraju.
Nic nie znam. O, widzę twoje temki. Diaksy!
Przerwie, taka była chwilowa, niespodziewana, nikt nie wie czemu.
Nie, no nie mogę tak psa zostawić.
No ja go mogę na sukę uwalić, za to co zro... Z, co, co, on nic nie zrobił.
Ale to nie mój pies się zajebał.
Pewnie, że twój.
Nie.
Tak. Ty patrz, to jest kurczak, to jest mama kurczak.
Ale kurwa. O, ale potężna góra.
Lubisz takie?
Otóż I see. Wioska. I'm going to
Ty jaja robisz, nie?
Oktawa to Warszawa.
Nie, ty sam musisz robić jaja. Ja ci na przykład nie wierzę, żebyś miał tą wioskę. Ale...
Nie, ale mam teren taki wioskowaty, wiesz.
A, mm, palanki. A tu jest bagno. Chodź na bagno, może Shreka zobaczymy.
E, miał kudę.
Aha, perfekt.
Bagno.
No, dawaj szukamy Shreka.
Ała!
Debil. Po co tu dali wodę, żeby skakać do wody? A później to i tak jest niedorosły.
Zjem diamenty.
Tam?
Zjem diamenty.
A właśnie, ty, oddaj mi moje diamenty.
Nie, jakkolwiek ich nie mam. Serio ich nie brałem.
<clears throat>
Zostawiłeś te diamenty tam?
Tak. Ty serio nie masz?
Nie mam.
Cofam się po nie, czekaj, może jeszcze są.
Mnie nie zabijać, ale niestety ja posiadam.
Aha.
Jurek, weź zrób łóżka.
Nie wiem.
Się tepnij do mnie.
Mam trzy wełny.
Ja mam pięć wełny.
No. Gdzie ty proszę, gdzie ty polazłeś? W bagno?
Tepnij się.
Nie ma czegoś takiego jak tepanie się w Minecraft, to jest oryginalny survival, tu nie ma komend.
Kurwa, zginę.
Może zdychaj.
No kurwa. Uju.
Znalazłem. Czekaj chwilę, jedzonko sobie przepala. Czyli tutaj rozbijamy nasz obóz, nasz obóz.
Bis.
To może crafting table postaw.
Zgubiłem craftinga.
Ja pierdolę.
Kupiłem traktora, nie Luksusa, nie Zektora.
Oddaj mi kurwa moje łóżko.
Silnik dwa litry. <laughs>
Ej, bo musimy gdzieś znaleźć miejsce, żeby rozbić obóz.
Czekaj, haracze zbieram. Zbierałeś wszystkie haracze?
To? A haracze, czyli co to są haracze?
Nie wiem, zajebałem jakiegoś osadnika. Czemu ty kurwa sadzisz dynię?
Słyszałem.
Już, a co chcesz zaoferować? Kurwa, ile? Cztery emeraldy! Dobrze, kurwa, to był skamer jebany.
A ja, a ja mam całe pięć emeraldów, mogliśmy coś kupić, a ty jesteś taki Żyd. O, kompostownik, to się przyda.
Chodź. Tam u góry jest...
A chodź, znajdziemy sobie jakieś miejsce na bazę, bo tak chodzić to...
Czekaj, bo chatkę znowu. Dobra, chodź tam wyżej. Tą ścieżką.
Tak. Tylko mówię, chodź, zrobimy jakiś ten baz, bo to nie ma sensu tak latać.
Chodź, bo mamy tego. Mamy łąkę.
Że wiesz, podróżować możemy, ale żeby była zawsze taka baza, w której są itemy, żebym... Taki...
O kurwa. <gasps> Lol, żyłem.
O kurwa.
Miałem to samo jak skakałem.
Weź mi rzuć może jedzonko.
Blablabla.
Ja, ja wykopujący tylko je, jedną kratkę, żeby tylko popłynąć szybciej.
Życie. A ci powiem, że te łąki długie, duże były naprawdę.
Chuja nam z tych łąk, jak te łąki nawet nie mają żadnych wioski, żeby tam rozbić obóz.
A ty chcesz koło wioski obóz rozbić?
No czemu nie?
Też prawda, blisko było. Chociaż tutaj też można. No, ta wioska jest blisko. Taka bidna.
Ale tu musi być, wiesz, taka wioska wioską, co nie? A nie jakiś kurwa Sosnowiec z rozjebanymi domami.
Też prawda.
O, ale mam kurwa miejsce na dom.
Widziałem, chyba sobie zdałem sprawę, że ten odcinek będzie już z pół godziny.
Mm. Ale mam miejsce na dom.
No to ten. No to na teraz byłoby to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Całe czterdzieści wyświetleń po pięciu dniach. To jest bardzo dobry wynik, więc do widzenia, dziękuję, cześć.